Zadanie szóste to równanie trygonometryczne. To taki pewniak maturalny, który w tym roku był wyjątkowo łatwy. Mamy rozwiązać równanie cztery sinus czterech xów cosinus sześciu xów równa się dwa sinus dziesięciu xów plus jeden. To, co rzuca się w oczy na pierwszy jak gdyby plan, to jest to wyrażenie sinus cztery x cosinus cztery, y, sześciu xów, bo to jest wzór na iloczyn sinusa i kosinusa różnych dwóch argumentów, co możesz w tablicach znaleźć w takiej formie. Tą czwórkę sobie przepiszemy razy. I teraz ten sinus czterech xów cosinus czterech xów to jest tak, jedna druga i w nawiasie sinus sumy tych dwóch kątów, czyli cztery x plus sześć x to nam daje dziesięć xów, dodać i drugi sinus, ale tym razem różnicy tych dwóch kątów, czyli cztery x minus sześć x to będzie minus dwóch xów. I tu zamykamy nawias, tu się kończy stosowanie naszego wzoru. Prawą stronę na razie przepiszmy sinus dziesięciu xów plus jeden. Następnie wymnożymy sobie przez ten kwadratowy nawias z przodu, żeby go już nie było. cztery razy jedna druga to jest po prostu dwa i teraz to dwa razy sinus dziesięciu xów, czyli dwa sinusy dziesięciu xów plus dwa sinusy minus dwóch xów, to się równa dwa sinusy dziesięciu xów plus jeden. Jak widzisz, te sinusy można sobie zredukować i one znikają. Dwa sinusy minus dwóch xów, żeby tego minusa nie było w argumencie, to skorzystamy z własności funkcji sinus, która jest funkcją nieparzystą, więc ten minus damy sobie do przodu. Czyli zamiast dwa sinus minus dwóch xów będziemy mieć minus dwa sinus dwóch xów, to się równa, z prawej zostaje jeden. Dzielimy obie strony przez minus dwa i sinus dwóch xów daje nam minus jedną drugą. Teraz skorzystamy z naszego wykresu. Skoro sinus ma być równy minus jedna druga, rysujemy sobie linię na wysokości minus jednej drugiej i obserwujemy, że przecina się z naszym wykresem w tym punkcie i w tym punkcie. I te punkty musimy sobie odczytać. U mnie jedna kratka to jest pi szóstych, czyli odpowiednik kąta trzydziestu stopni. Tutaj mamy pi, w związku z tym ten pierwszy punkt to będzie pi dodać pi szóstych, czyli tak naprawdę siedem pi szóstych. Natomiast ten punkt leży w okolicach dwóch pi i wystarczy, że sobie odejmę. Czyli tutaj mam dwa pi odjąć pi szóstych, co daje mi jedenaście pi szóstych. Oczywiście te rozwiązania powtórzą się w nieskończoności, co dwa k pi się powtarzają w sinusie, więc wracając do mojego równania, będę miała, że te dwa x tutaj mogą być równe tej liczbie, czyli siedem pi szóstych plus oczywiście okres funkcji sinus dwa k pi lub te dwa x mogą być również równe tej liczbie jedenaście, jedenaście pi szóstych plus dwa k pi. Oczywiście, co istotne, nasze k musi być liczbą całkowitą, żeby to miało sens. I teraz dzielimy to równanie przez dwa, otrzymujemy, że x to się równa siedem pi dwunastych plus k pi już teraz, lub x to się równa, tutaj również dzielimy przez dwa, jedenaście pi dwunastych plus k pi. Ponieważ w zadaniu nie było podanego żadnego przedziału, w którym mamy podać nasze rozwiązania, to rozwiązania mamy dwa takiej postaci i to kończy nasze zadanie.